Tu jest coś ciekawego. I dlaczego DropsTab jest fajny? Tego, że od razu możemy sprawdzić finansowanie, jaką mają oni tutaj aktywność na Xie, czyli na Twitterze. Informują oni również o różnych akcjach na giełdach. Tutaj mamy na przykład Launchpool na BitGet, o którym informowałem wczoraj. Tutaj mamy jakieś świeże ICO, Intuition. Ostatnio pojawił się również checker od Linia. Tutaj również mamy informację o tym. Także nie musicie generalnie nigdzie szukać żadnych informacji, wchodzicie sobie tylko na DropsTab i tutaj macie totalnie wszystko. No dobra, może nie wszystko, bo czasem może im tutaj coś umknąć, ale dodatkowo możecie na przykład sprawdzić, ile dany projekt zebrał finansowania. Tutaj macie wyszczególnione wszystkie zbiórki, które ostatnio się odbyły według dat, sumy tego finansowania, jaka to była runda i kto tam konkretnie inwestował, jakie pieniądze. Tutaj również mamy zakładkę nasze portfolio, więc również to jest taki portfolio tracker, jednak z tego nigdy nie korzystałem, dlatego ostatnio go również nie pokazywałem. A poza tym tutaj mamy również szereg informacji, dominację Bitcoina, Fear and Greed Index, oczywiście kryptowaluty według market capu, ale te rzeczy to akurat powinniście znać. Unlocki też tutaj można na przykład sobie sprawdzić. Także ja już dawno nie wchodzę na CoinGecko czy na CoinMarketCap, zawsze używam DropsTab. Lecimy dalej.